Jak zrobić takie szybkie przybliżenie i szybkie oddalenie w CapCucie. Bierzemy się do roboty.
Generalnie jest to proste jak przepis na jajko sadzone. Wchodzę w CapCuta, dodaję film, który mnie interesuje, naciskam na niego i trochę dwoma palcami go rozszerzam, tak żeby było mi wygodniej pracować. Teraz idę do momentu, w którym przestaję mówić, czyli mniej więcej gdzieś tutaj, dodaję klatkę kluczową i teraz lecę do momentu, w którym zaczynam mówić i robię sobie zooma, zwracając uwagę, żeby przed zoomem i po oczy były mniej więcej w tym samym miejscu. Idę sobie dalej i teraz szukam kolejnego miejsca, w którym przestaję mówić, to jest gdzieś tutaj, znowu dodaję klatkę kluczową, lecę do kolejnego miejsca, gdzie znowu zaczynam coś mówić i odzoomowuję do tego kadru, który był na samym początku. Natomiast żeby ten zoom był taki ładny, dynamiczny, musimy sobie wejść w tą przestrzeń pomiędzy jedną klatką kluczową a drugą i nacisnąć sobie tutaj na ten wykres i wybrać sobie przyspieszenie. Ja lubię używać tego trzeciego, klikam OK, robię to samo z drugim filmem, hop, trzecie przyspieszenie, OK. I teraz te zoomy będą ładniejsze i bardziej płynne. Mamy zoom i odzoomowanie.
Koniecznie zapisz się na listę zainteresowanych naszym nowym kursem, gdzie między innymi będziemy Ci pokazywać właśnie takie sztuczki montażowe. Link znajdziesz w bio, a już teraz pokażę Ci,